Już weekend. Zmiana czasu z letniego na zimowy. W nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego października znowu cofniemy wskazówki zegarów o godzinę z trzeciej na drugą. Od lat trwa jednak dyskusja nad rezygnacją z dwukrotnej zmiany czasu rocznie. Jak wynika z sondażu Instytutu Badań Pollster, sześćdziesiąt jeden procent ankietowanych jest przeciwnych zmianom czasu. Przechodzenie czasu z letniego na zimowy i odwrotnie popiera natomiast piętnaście procent badanych. Wady i zalety obu rozwiązań są wszystkim znane, a jednak decyzji nadal brak. A zmiana czasu to konkretne skutki gospodarcze. Jakie? O tym w rozmowie z naszym gościem, ze mną bowiem Robert Szaj, Fundacja Nicolaus Copernicus. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Dyskusja trwa od lat, jednak brak jest konkretnych decyzji. Oczywiście mówimy o decyzjach na poziomie Unii Europejskiej, a ta debatowała na ten temat między innymi w czasie ostatniego szczytu. Zatem co ta zmiana czasu nam przyniesie, jeżeli chodzi oczywiście o te skutki gospodarcze?
Ja odnoszę wrażenie, że Unia Europejska i jej wysocy urzędnicy, przedstawiciele też krajów lubią debatować, ale z decyzjami jest coraz gorzej. I przykładem tego chociażby jest właśnie E T S dwa, gdzie rzeczywiście politycy wracają zadowoleni, tylko najczęściej nic z tego nie wynika. I w przypadku zmiany czasu jest podobnie. To znaczy od wielu lat trwa dyskusja, już kilka lat temu podjęto decyzję, że już za chwilę, że za rok, za dwa już przestajemy zmieniać czas. A dalej, jak widać, przestawiamy te zegarki dwa razy w roku z poważnymi już dzisiaj skutkami dla gospodarki, dlatego że kiedyś ta zmiana czasu wynikała z charakteru europejskiej gospodarki. Przede wszystkim ta gospodarka była nastawiona na produkcję. W związku z tym ta produkcja była, za, za, zaczynała się dość wcześnie, zależało na tym, tym wszystkim, którzy zarządzają energią elektryczną, by rozłożyć szczyt poboru tej energii na dłuższy okres, żeby ten szczyt spłaszczyć. I taki był główny zamiar i główny cel tej zmiany czasu z letniego na zimowy i potem z zimowego na letni. Ale dzisiaj, kiedy europejska gospodarka, no niestety, ale przeszła przede wszystkim do sfery usług, bo produkcję wyrzuciliśmy po to, żeby żyć sobie taniej i wygodniej do Azji Południowo-Wschodniej, gdzie za miskę ryżu produkujemy sobie nasze dobra, które kupujemy tutaj za dziesięć tych misek ryżu w Polsce, ale my pozostawiliśmy u siebie usługi, a te usługi są troszeczkę odsunięte, bo nikt nie, zazwyczaj nikt nie biega o piątej czy szóstej rano do fryzjera, czy nie biega po, po inne usługi.
Mhm. Mhm.
W związku z tym dzisiaj ta zmiana czasu wydaje się mniej celowa, ale wygeneruje dość duże koszty, dlatego że zmiana, no właśnie, te, te, ta, ta, ta zmiana czasu wymaga dwa razy w roku pracy na przykład informatyków w większości firm, gdzie zmieniane są na przykład zegary, tak, w, w komputerach czy w systemach informatycznych, bo to jest też praca, którą należy wykonać.
Jakie? Mhm.
Ona w większości nie wykonywana jest automatycznie. Nam się wydaje, że jeżeli my nam automatycznie w naszym smartfonie operator przestawi czas, no to jest to automat, ale ktoś musi to zaprogramować, ktoś musi tego przypilnować. Podobnie jest z pociągami, bo jeżeli podróżujemy w nocy właśnie z soboty na niedzielę będziemy podróżować, to pociągi się zatrzymują i czekają, aż ten czas przebiegnie.
I taki jest też przecież zamiar w tym roku, prawda, jeżeli chodzi o Polskę, więc to nie jest nic nowego, te pociągi będą stać godzinę i taka informacja już się pojawiła.
No właśnie. Właśnie.
Natomiast panie Robercie, mówiąc o konkretach, jeżeli chodzi o konkretne pieniądze, to jak to wygląda?
Kompletny bezsens. Trudno dzisiaj byłoby to ocenić, ale na pewno w skali europejskiej to są już setki milionów euro, które po prostu wydajemy na tę zmianę czasu. Poza tym ta zmiana czasu jest też szkodliwa dla naszego zdrowia, więc dochodzą kolejne setki milionów euro na leczenie skutków właśnie tych zmian czasu, dlatego że osoby, które mają dość regularny, regularny zegar biologiczny, ten zegar biologiczny musi się ponownie przestawić, a często jest tak, że te skutki zmiany tego zegara biologicznego też mają wpływ na nasze zdrowie, więc mamy kolejne miliony euro, które w przyszłości będziemy musieli wydać jako system opieki zdrowotnej właśnie na leczenie skutków właśnie tych, tych, tych bezsensownych już od wielu lat zmian, zmian czasu.
Mhm. Mhm.
Więc ja
No i jeszcze rynek pracy, panie Robercie. Rynek pracy, no pamiętajmy, że są osoby, które pracują przecież również w nocy. No i pracodawca ma obowiązek wypłacić takim osobom dodatkowe wynagrodzenie, tak, za tą dodatkową godzinę, ba, nawet z dodatkiem za pracę nocną lub udzielić wolnego dnia, z tego co pamiętam.
dodatkową godzinę.
Więc tutaj też pojawia się nawet na rynku pracy dodatkowe zagadnienie.
No to jest,
Więc teraz pytanie, czy w perspektywie najbliższego czasu stać nas na, ta, na tą zmianę, na zmianę czasu? Bo za to też poniesie...
to znaczy mi się wydaje, że
Mhm.
wydaje mi się, że ona jest już od wielu lat bezsensowna, ta dwukrotna zmiana czasu w skali roku. Zresztą e, sondaże europejskie, polskie wyraźnie pokazują. Natomiast e, brak tej, tej zmiany tej regulacji, która jest bardzo prosta przecież, to nie jest, to nie jest wielka zmiana regulacji prawnej, no powoduje to, że moja opinia o tych, którzy podejmują te decyzje, jest bardzo negatywna. W związku z tym, jeżeli takiej prostej rzeczy nie potrafimy zmienić z korzyścią dla nas, bo ona jest korzystna przecież dla nas wszystkich, to, to, to w przypadku, kiedy są poważniejsze sprawy.
Panie Robercie, a propos czasu.
No właśnie.
Czas kończyć naszą rozmowę. Robert Szaj, Fundacja Nicolaus Copernicus był moim gościem.
Dziękuję.
Dziękuję panu bardzo serdecznie i mówię do zobaczenia.
Dziękuję.